Kia, movement that inspires.
Kia Rio 1.2 benzyna, 84 konie, wersja L BusinessLine, czyli od L-ki przede wszystkim różni się to tym, że mamy reflektory full LED, przyciemniane szyby z tyłu, ładne alufelgi, kolor Smoke Blue. I to chyba jest jeden z moich ulubionych kolorów w tym samochodzie. Tak to wygląda. Nie otworzyłem drzwi, więc centralny zamek się zamknął. Światła z funkcją Follow Home, czyli one się tutaj odpaliły przy otwarciu samochodu. Zajrzyjmy do środka. Tak to wygląda, pełna elektryka, składanie lusterek. Tak wygląda tapicerka w wersji L BusinessLine. W pełni materiałowa. Tu mamy regulację zagłówka, regulacja wysokości fotela kierowcy, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica w BusinessLine, automatyczna klimatyzacja, duży wyświetlacz. Tak wyglądają zegary w BusinessLine. Tu już mamy trochę piano blacka. Kamera cofania.
I tradycyjnie, jeśli film Wam się podobał, był dla Was przydatny, to prośba o lajka, a najlepiej subskrypcję. Dzięki i do zobaczenia przy następnym filmie.
Kia, movement that inspires.